Witam w tym odcinku. Chciałem wam powiedzieć, że otworzyłem rekrutację do Gladiator. Tutaj już jest kilku członków. Mamy 25 M w skarbcu, 4 SL. Zbieramy sobie na depozyt klanowy, a potem na strój klanowy. Tutaj jest już nas taka mała grupka, bo to jest już trzeci etap rekrutacji. To jest taka wielkanocna. Tutaj jest takie coś. Tutaj takie kilka słów o nas. Takie nasze wymagania. To jest co najmniej 45 poziom, 600 wpisowego lub dwie esełki, może być więcej zawsze. Poprawna polszczyzna i poczucie humoru. Za chwilę wracam. Tutaj takie małe błędy techniczne i oferujemy tutaj prawie ulepszenie plus 3, expo prawie już 2.5, jest na razie 1.5. Ochronę na niektórych łaźniach, znaczy, bo niektórzy mają mocne kół i mogą sobie ten. Pomocy finansowe i mamy chyba 50. miejsce w rankingu aktualnie. Te wypady na co zechcecie miałem zapisać, ale wiecie. No i za niedługo tutaj depozyt klanowy napisałem.
Co, byłem w szkole czy to?
Tutaj mam takie trochę wielkie błędy techniczne, przepraszam was bardzo. W podaniu proszę napisać na przykład, ile masz lat, jakie masz hobby, jak masz na imię, czy spełniasz wymagania, co lubisz robić i dlaczego my, nasz klan Gladiator. Tutaj myślę i napisałem na sam koniec, jaką sumę mamy w klanie, to jest na zachęcenie. Jako już to jest trzecia faza gry, to tutaj już jest na razie tylko jedno podanie. To jest taka wielkanocna i niedawno tą rekrutację tutaj otworzyłem. No i na razie tyle. Oczywiście są wyjątki tutaj. Koledzy są z klanu. Klan ma bardzo nawet wysokie miejsce w rankingu. Tutaj mamy takie, nie szukam grafika, ale mamy taką trochę planującą stronę. Tutaj wpłaty esełek, lista osób podpadniętych, jedno upomnienie, trzy upomnienia w klanie, to jest wylot, takie informacje małe, co są zapowiedziane tutaj. I tu jest taki nasz jakby mini regulamin.
No i co by tu powiedzieć? Zapraszam serdecznie takich graczy mniej więcej od 70 do 95 levela, żeby sobie mógł ktoś postać ze mną w sklanu. To by chyba było na tyle. Zachęcam do pisania podań. No i dziękuję za obejrzenie filmiku. Cześć.